Pogoda już nie pozwala na to, żeby nagrywać na zewnątrz, ponieważ jest trochę zimno, dlatego postanowiliśmy przenieść się do środka, czyli do sklepu. Do sklepu, który prowadzą moi rodzice i tak naprawdę ja się tutaj, można powiedzieć, w nim wychowałem. I pewnie też część odcinków będzie nagrywana stąd, dlatego myślę, że można go też zaprezentować. Dzisiaj chciałbym powiedzieć, dlaczego Mazda 2, czyli mój samochód pralko gazówka, że tak powiem, nazywam swoim samochodem podróżniczym i przedstawić kilka ciekawych historii, które są z tym samochodem właśnie związane. Cała koncepcja podróżowania Mazdą zrodziła się oczywiście z braku środków. Z braku środków na lepszy samochód do podróżowania, dlatego że po prostu Mazdę, tak jak wspominałem, dostałem, bo był to samochód, który stał w rodzinie. Na studiach skrzyknęliśmy się, że jedziemy na objazdówkę po Bałkanach. No i oczywiście trzeba było czymś pojechać. No to każdy jechał tym, czym miał i ja pojechałem po prostu Mazdą, bo Mazda była moim samochodem, którym jeździłem. I to był pierwszy wyjazd, od którego wszystko tak naprawdę się zaczęło. Pojechaliśmy wtedy w 8 osób na objazdówkę po Bałkanach. Wtedy na pewno konkurentem Mazdy 2, konkurentem, w sensie drugim samochodem, który jechał, był po prostu Volkswagen Sharan. Więc nasza przygoda zaczęła się od tego, że ja Mazdą pojechałem do mojego kumpla, do Raciborza i stamtąd mieliśmy na dwa samochody, czyli Sharan i Mazda, jechać na tą objazdówkę. Pierwszy przystanek nasz to był 7 km od mojego właśnie kumpla, jak wyjechaliśmy, ponieważ w Szaranie padło podciśnienie sterujące turbiną, no i samochód nie jechał. Na szczęście jego kuzyn był w pobliżu, więc szybko to załatwiliśmy. No i pojechaliśmy już, że tak powiem, w pierwszą podróż. Pierwsza podróż była niezwykła, dlatego że można powiedzieć, zachęciła mnie do podróżowania Mazdą. Sharan, czyli samochód, który był powiedzmy no, silniejszy od Mazdy, to jest, tam jest ten 1.9 TDI niezniszczalne i tak dalej. I to było coś takiego, że nikt nie martwił się, że Sharan dojedzie, ale nikt nie liczył na to, że Mazda dojedzie i jakby objedzie całą tą trasę. Więc w Szaranie po 3 czy 4 dniach padła klimatyzacja, więc 6 osób w Szaranie, bo w Szaranie jechało 6 osób, w Maździe jechało 2 osoby, no i tam bagażami oczywiście się podzieliliśmy tak, że obydwa samochody były pełne. Mazda przejechała tą trasę Bez jakiegokolwiek zająknięcia, to było 5000 zrobione na jedno okrążenie i to jakby bardzo mnie tak podbudowało. Mówię, kurde, taki mały samochodzik, fajny, na gazie niedużo spaliła, więc mówię, no to zaczniemy teraz jeździć Mazdą. No i tak się zaczęło. Zrobiliśmy te 5000 kilometrów, przyjechaliśmy, Mazda, że tak powiem, wróciła do normalnego trybu użytkowania. Wszystkie krótsze wyjazdy, które organizowałem, no były obsługiwane przez ten samochód, więc ten samochód jeździł dużo. No były to na pewno majówki, jakieś tam wypady na kajaki, takie weekendy i zawsze full. Jak jechaliśmy na kajaki w 4 osoby, pamiętam, to nie było gdzie, <laughs> że tak powiem, palca wcisnąć i naprawdę te dwie osoby z tyłu, które jechały, ledwo się zmieściły. Kolejnym takim pamiętnym wyjazdem był wyjazd, podczas którego niestety Mazda uległa uszkodzeniu. Mianowicie co się stało? To był bardzo ciekawy wyjazd, ponieważ jechaliśmy też jakoś na dwa samochody. Na majówkę jechaliśmy na majówkę gdzieś najpierw w Austrii do Słowenii, najpierw do Słowenii, a później do Chorwacji. Ja coś czułem, jak już byliśmy w Słowenii, tam jeździliśmy po tych górach, tam też wyjechałem Mazdą na 1610 metrów, to była taka dosyć jakaś tam przełęcz to była. Cieszyłem się, że tam tak stromo było ostro, tam Mazda szła równo, ale już wtedy coś czułem, że jest coś nie tak. No i pojechaliśmy do Chorwacji, spędziliśmy tam gdzieś około 4-5 dni, zaczęliśmy wracać. Podczas powrotu ja mówię, kurde, coś jest nie tak. Mazda jakby, czuję, że jakby nie pali mi na jeden cylinder. No i oczywiście co, no, w trasie no to wymieniłem świecę na nową, myślałem, że może świeca padła, cewka nie mogła paść, bo była wymieniana przed wyjazdem. I mówię, kurde, nie wiem co się dzieje. Winowajcą tej sytuacji był ten oto piękny zawór. Po prostu wypalił się zawór, dlatego że Mazda jeździła, już wtedy miała 250 tysięcy przejechane na gazie. Była to stara instalacja, prawdopodobnie była, no dlatego, że się wypalił, no to była może źle ustawiona, ale jakby nie było to odczuwalne jakby podczas jazdy, pewnie była zbyt uboga mieszanka i dlatego wypaliła zawór. No i wypalił mi się zawór. Zawór wypalił mi się 600 km od domu, przy czym miałem, no to już jakby trwało, to wypalanie tego zaworu trwało, ale miałem wtedy, pamiętam, 600 km do domu i przed sobą no, Austrię, czyli dosyć górzysty teren. Oczywiście to były studia, więc mówię, laweta drogo, Mazda jeszcze jakoś jedzie. Jakby wiedziałem, że mniej więcej wszystko jest w porządku. Oczywiście kontrola temperatury, cały czas silnika, więc mówię, jedziemy.
Wtedy było dosyć ciężko, bo były 3 osoby w samochodzie plus bagaż. No i wracaliśmy. To było w nocy, dlatego to była taka atmosfera, że wszyscy spali. Ja jadę tam z tą kierownicą, czuję, że ten silnik nie chodzi tak, jak ma chodzić. Jak podjeżdżałem na stację paliw pod dystrybutor, to samochód już mi gasł, bo nie mogłem schodzić nim na wolne obroty. Ale dojechałem. Dojechałem do domu 600 km bez tego jednego cylindra, powiedzmy, więc mocy tam nie było żadnej, a w Austrii wiadomo, że jak się jedzie, to nie jest tak, że jest jedna stroma góra, tylko jest bardzo małe pochylenie, ale bardzo długie. No i było naprawdę ciężko. Co mnie zdziwiło, że ani przez chwilę temperatura silnika się nie podniosła i byłem tak wtedy dumny z tej Mazdy, że mimo tego, że miała uszkodzony silnik, czyli jakby nie miała kompresji na jednym cylindrze, to dojechała, dowiozła nas szczęśliwie do domu i nic się nie stało. No później oczywiście nastąpił remont silnika, bo przy okazji już ściągnięcia głowicy to zostały wymienione i pierścienie i tam wszystko to, co można zrobić przy okazji. Ale ta sytuacja nie zniechęciła mnie do podróżowania Mazdą, wręcz przeciwnie. No i następny wyjazd tą Mazdą to była podróż do Grecji. To już była poważna sprawa, jechaliśmy tylko Mazdą w 3 osoby. To był bardzo pamiętny wyjazd, dlatego że po pierwsze poznałem na nim swoją dziewczynę, po drugie okradli nas wtedy i to było tak, że jechaliśmy przez Bułgarię, przez Węgry, dojechaliśmy do Grecji, wjechaliśmy koło Salonik na samym początku, bo przez Bułgarię, przez Węgry przejechaliśmy nie zatrzymując się, bo to nie był nasz cel, że tak powiem. Naszym celem była Grecja. Mieliśmy dojechać do Aten i koło Salonik zatrzymaliśmy się gdzieś tam na dzikiej plaży i w biały dzień, w drugi dzień pobytu w Grecji po prostu nas okradli. Wybili szybę boczną, tą jakby od kierowcy moją. No i podróż mogła się skończyć, bo ukradli właśnie dwie torebki. I dzięki Bogu ja miałem portfel w schowku pod szybą w Maździe razem ze wszystkimi paszportami, bo pozabierałem wszystkim paszporty, bo jak tam jechaliśmy w nocy, to jak przejeżdżałem przez granicę, to nikogo nie budziłem, tylko po prostu miałem je przy sobie, więc podróż się nie skończyła. Z Salonik pojechaliśmy wtedy Na drugą stronę Grecji, tak żeby już wracać do domu. No i z wypadu pod chmurkę, no już jakby zrezygnowaliśmy z tego względu, że nie mieliśmy szyby. Ja oczywiście załatwiłem folię, zakleiłem, więc to wszystko będzie widać tutaj na załączonym materiale. To jest oczywiście materiał nieprofesjonalny, dlatego że nagrywałem to wtedy dla siebie, nie wiedziałem, że będę chciał o tym opowiedzieć.
To jest specjalna szyba rajdowa, prosto z toru Dayton. Tak, chodzi po prostu o redukcję masy w pojeździe, aby zredukować spalanie. Na tym po prostu zaoszczędzimy bardzo wiele.
No i co śmieszne, wakacje tak naprawdę wtedy się zaczęły, bo przejechaliśmy przez całą Albanię, Czarnogórę, Chorwację i spędziliśmy tam około 2 tygodni. Jechaliśmy wszędzie bez szyby. Atest tej szyby, której tam nakleiłem, daje do 140, no bo tyle jechałem na autostradzie. Rzeczywiście w samochodzie było tragicznie głośno, no ale przyjechaliśmy do domu i Mazda nas dowiozła. Mieliśmy też tam jeszcze jakichś tam dużo pomniejszych przygód. Jedną z takich, które zapamiętałem i na pewno zapamiętam do końca życia, jest to, jak uciekaliśmy z stacji paliw w Albanii, ponieważ chciano nas okraść drugi raz na tym wyjeździe. Zatankowałem gazu, bo mówię, bo w Albanii był tani gaz, więc sobie tam dotankowałem do pełna przed wjazdem do Czarnogóry. I to była już strefa przygraniczna, więc wszędzie było ciemno, nie było żadnych zabudowań, były właśnie stacje paliw. Pamiętam, że ta stacja paliw, na którą zajechaliśmy, to było troszeczkę tak jak taki polowy szpital, w takim sensie jakieś takie szyby, łóżka tam stały, no i siedziało dwóch takich gości przy stolikach. No ja tam zatankowałem i na dystrybutorze jest pokazane, oni tam mają taką walutę jak leki, leki czy coś takiego. Pokazywało chyba 130 czy 300 tych leków, jakoś tak. Wiem, że wtedy gościu chciał ode mnie 1300. Jakby wkurzyło mnie to, to jakoś też nie było strasznie dużo, ale wkurzyło mnie to, że widział, że przyjechał jakiś Polak, młody, że można go tam sobie skroić na 1000 leków. Ja mówię tam, panie, no matematyka jest jedna, przynieś zeszyt, zaraz będziemy liczyć, nie? On tam przyszedł z tym zeszytem, mówi, kurde, że będzie do kogoś dzwonił zaraz. Ja mówię, on mówi, czy ja po francusku. Mówię, nie po francusku, po niemiecku i po angielsku możemy się dogadać, nie? On mówi, że nie, nie, ja zaraz tu gdzieś będę dzwonił i coś tam. Więc ja ogólnie dużo nie myśląc, mając jeszcze odpowiedzialność za dwie osoby, położyłem, on poszedł po telefon do stolików, ja położyłem te wszystkie pieniądze, które tam byłem mu winny za to paliwo na dystrybutorze. Wsiadłem do samochodu, odpaliłem po prostu, tylko że to nie było tak, że wsiadłem, no wiecie, atmosfera była napięta bardzo, bo ciemno, nikogo nie ma, ja wskoczyłem do tego samochodu, wbiłem wsteczny, bo jeszcze stałem <clears throat> tyłem do wyjazdu, czego już dzisiaj bym nie zrobił, wbiłem wsteczny, Jak już wbijałem jedynkę i ruszałem, to gościu chciał złapać za klamkę, ale ja już się nie dałem i po prostu długa. Pamiętam, że wtedy dojechaliśmy na granicę z Czarnogórą, gdzie chciano nas zawrócić, bo nie mieliśmy szyby w samochodzie, więc już następny stres, że ktoś tam zaraz będzie może za nami jechał z tego CPN-u, no bo to są... Jednak Albania to jest jeszcze trochę taki, powiedzmy, mniej bezpieczny kraj. No i takie były przygody z tego wyjazdu. No i Mazda wróciła i to było następne 5000 km, które zrobiła bez żadnego problemu, mimo tego, że nie było szyby. Pamiętam też, że na tym wyjeździe, właśnie jak byliśmy w Albanii, to jeździłem też tą Mazdą po plaży. Jest takie świetne ujęcie, które na pewno tutaj pokażemy, jak wjeżdżam między parasolki. Czułem się wtedy, jakbym w coś grał. Także no na pewno ta Mazda przeszła ze mną wiele. Później były kolejne wyjazdy na majówki i ostatni wyjazd to także wyjazd do Chorwacji. Co prawda miał być do Hiszpanii, ale sytuacja z epidemią zmusiła mnie do zmiany planów, czego nie lubię ogólnie i byłem delikatnie zdenerwowany. No i pojechaliśmy i tam też jakby jeździliśmy po różnych takich ciekawych miejscach. Myślę, że to teraz też tutaj puścimy. Nawet udało nam się, że tak powiem, zadokować Mazdę w porcie między łódkami. Także z tym samochodem mam na pewno bardzo dużo takich fajnych wspomnień i mimo tego, że mogłoby się wydawać, że jest to samochód, który nie powinien służyć do takich rzeczy, to jednak mi to nie przeszkadzało. Oczywiście samochód był do tego przygotowany, czyli zawsze był robiony pełen serwis. Ja myślę, że o przygotowaniu samochodu do jakiegoś podróżowania zrobimy osobny odcinek. Jeżdżąc na wakacje, ja nie zabieram całego warsztatu ze sobą, mimo tego, że mam oczywiście klucze, jakieś tam inne rzeczy, no to na pewno tutaj we wnętrzu jakoś nie ma dużych zmian, że tak powiem. Pierwszą z nich jest na pewno ten rozdzielacz zapalniczki. Chodzi o to, że każdy w samochodzie musi w tym samym czasie ładować telefon, co jest oczywiście bardzo ważne, bo jak ktoś ma nienaładowany telefon, to są nerwy. Poza tym musimy podłączyć transmitter, który jest tutaj. Do tego podłączamy też gniazdy radio CB. No i jedna zapalniczka zostaje wolna, jakbyśmy mieli jakąś zewnętrzną nawigację. Ja używam akurat telefonu, więc nie przydaje mi się to. Co mnie skłoniło do akurat zakupu tego, to nie jest żadna reklama, bo nikt mi nie płaci za reklamę. Chodzi o to, że ma on wskaźnik napięcia. W bardzo niewielu samochodach jest jakiś woltomierz, który pokazuje napięcie w instalacji elektrycznej. Jak eksploatujemy samochód, no to czasami może się zdarzyć, że akurat w podróży stanie nam się coś, że padnie nam alternator albo coś takiego. I tutaj jadąc, oczywiście możemy to wychwycić troszeczkę wcześniej, że spada nam napięcie ładowania, będziemy to widzieć, zjedziemy sobie, jakoś tam zawsze można zareagować, co jest dla mnie niewątpliwie plusem tego, a nie przeszkadza, a pomaga. O tak. Kolejnym takim wyposażeniem, bez którego się nie ruszamy, a jest bardzo tanie, jest zwykła po prostu folia na szybę, z tego względu, że jak ja leżę na plaży, a Mazda czeka w pełnym słońcu, no to przykrywając szybę, co zajmuje 30 sekund, powoduje, że tutaj drastycznie obniża się temperatura w samochodzie w porównaniu do tego, jak tej folii nie ma. No i jak wsiadam, no wiadomo, że jest gorąco, ale później, żeby schłodzić ten samochód, plastiki nie są tak nagrzane, więc klima nie musi tak długo chodzić, żeby w samochodzie zrobiło się chłodno. Następnym elementem, i bez którego się nie ruszam, to już będziemy pokazywać na zewnątrz, jest lampa. Lampa ma w samochodzie u mnie takie swoje stałe miejsce, ponieważ to jest tutaj z tyłu. Ona jeździ tu przez cały rok, ja jej nie wyciągam, ale będąc gdzieś na biwaku, że tak powiem, na dziko, to bardzo się przydaje. Z tego względu, że zazwyczaj jak przyjeżdżamy, to jest ciemno, wszyscy są zmęczeni, nikt nie ma ochoty świecić, że tak powiem, sobie latarkami, żeby rozłożyć namiot. Więc to jest zrobione tak, że ja zawsze wkręcam sobie po prostu tutaj w reling, w miejsce na reling tą lampę. Proszę bardzo. Wkręcamy ją. O. I teraz podłączam ją bezpośrednio do akumulatora. Kabel jest taki na tyle długi, że czy z jednej, czy z drugiej strony podłączymy, to nie ma problemu. Zaraz powiem, dlaczego podłączamy ją bezpośrednio do akumulatora. Dobra, otwieramy. Akurat tutaj nie ma problemu, bo w Mazdzie jest akumulator na wierzchu. Także po prostu jest pyk, pyk. Lampa jest LEDowa, dlatego nie ma problemu, że tam jakoś dużo prądu ciągnie z akumulatora i że szybko się rozładuje, a naprawdę w nocy bardzo dobrze świeci, jakby bardzo dobrze świeci w nocy, no zawsze dobrze świeci, tylko że akurat ta lampa jest dosyć mocna i jest po prostu dosyć jasno, przynajmniej można się rozbić, nie ma żadnego kłopotu. Dlaczego podłączam ją bezpośrednio do akumulatora? Ano dlatego, że jeżeli podłączałbym ją do zapalniczki, to muszę mieć włączoną stacyjkę. Jeżeli lampa świeci się długo, to cały czas jakby chodzi cewka w stacyjce i to powoduje jakby jej zużycie zmęczeniowe, co mogłoby No, powodować to, że wsiądziemy i na wyjeździe gdzieś nie zapalimy, bo coś w stacyjce się przepali, bo cały czas jakby w całej instalacji chodzi prąd, a tutaj jak stoję sobie i tak, to podłączę to do akumulatora i może się świecić nawet całą noc. No musimy też jakby wziąć pod uwagę, że możemy rozładować akumulator, ale myślę, że 6 godzin tutaj świecenia i normalnie odpalamy, jedziemy dalej, a na biwaku jak się rozbijamy, to nikt 6 godzin nie świeci z tego względu, że później zawsze jakieś ognisko i tak dalej, więc lampa jest nawet zbyteczna, bo traci się w ten klimat. Zawsze ze sobą też oczywiście biorę skrzynkę z narzędziami. Przydała mi się, jak oczywiście jechałem renówką, bo pół rozkręciłem w trasie, pół tej renówki złożyłem. Poza tym też pamiętam, jak jakimś Serbom naprawiłem kiedyś Opla na trasie, bo coś im się tam zepsuło. Było śmiesznie, ale no fajnie, przynajmniej była, więc coś się działo. No oprócz tego zawsze tu mam jakieś takie podstawowe rzeczy, jak swoje skompletowane, że tak powiem, żarówki razem z bezpiecznikami. Miałem kiedyś ładną, ładną skrzyneczkę, ale musiała zostać niestety w renówce w Grecji. No zawsze mam jakiś litr oleju na dolewkę, chociaż Mazda nie bierze nic, no i jakiś tam płyn chłodniczy w razie W. Oczywiście jest jeszcze kuchenka, która to już jest bardziej takie kempingowe, więc to, co jest potrzebne do kempingu, jest potrzebne do kempingu. No wożę zawsze kuchenkę, butle, to nie dlatego, żeby sobie gdzieś nie zjeść na mieście, ale dlatego, że kawa na plaży to bardzo miłe chwile. To by było na tyle z mojego wyposażenia podróżniczego w prawdziwym samochodzie podróżnika. Przede wszystkim uważam, że nie ma co się zastanawiać, czy podróżować, tylko po prostu podróżować trzeba tym, co się ma. Zrobić wszystko to, co jest w naszej mocy, żeby ten samochód był jak najlepiej przygotowany do tego i po prostu jeździć.